Gość Radia Zachód.
Sławomir Kordyjalik, dzień dobry. Naszym gościem jest pan Daniel Kołtun, wójt gminy Siedlisko. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Mieliśmy tutaj podsumowywać kampanię wyborczą w wydaniu różnych komitetów wyborczych, no ale tak się stało, że siedzi obok nas wójt. No to panie wójcie, zacznijmy może od tego, jak kampania wyglądała w gminie Siedlisko. W dużych miejscowościach, wiadomo, przyjeżdżali kandydaci, to ci z czołówki rankingów. Spotykali się z mieszkańcami, były wiece, zbieranie podpisów, są banery, ulotki. A jak to wygląda w takiej gminie jak Siedlisko?
Wybory prezydenckie widzę, że jednak mają najmniejszą jakby taką siłę rażenia spośród wyborów parlamentarnych czy takich samorządowych. Tych plakatów nie ma w naszej gminie tak dużo, jak choćby przy wyborach właśnie samorządowych, ale się pojawiają i są. Kandydaci nas nie odwiedzali. Myślę, że mogło być tak, żeby odwiedzili, ale pewnie gmin jest tak dużo, że nie sposób odwiedzić wszystkie gminy, powiaty. Wiem, że niektórzy kandydaci starają się odwiedzać. Także no jest, ja porównuję też do swojej kampanii takiej właśnie samorządowej na wójta, no to jednak ten rozmach jest zupełnie inny. No jest to najmniej jakby tak widzę rozpromowana ta kampania reklamowa, no ale plakaty istnieją, widać, że coś się dzieje.
Bo jak Grzegorz Schetyna kiedyś powiedział, wybory wygrywa się w Końskich, nie w Warszawie. Stąd też spodziewałem się, że być może w gminie Siedlisko na przykład były jakieś spektakularne akcje, które miały nakłonić do głosowania na tego bądź innego kandydata.
Nie, nie, nic takiego się nie wydarzyło. W Siedlisku jest spokojnie, plakaty wiszą, nie zauważyłem też, żeby były zrywane, także no wszystko, że tak powiem, przebiega dobrze.
A no właśnie, czy wszystko jest gotowe do tego, by w gminie Siedlisko w sposób prawidłowy przeprowadzić akt wyborczy? Myślę o lokalach, komisjach, o planowanych dowozach, jeśli takowe będą potrzebne.
Tak, jesteśmy przygotowani. Ja myślę tak, bo dużo podpisywałem dokumentów. To są takie zaświadczenia o prawie do głosowania, także widzę, że mieszkańcom zależy. Nawet jak gdzieś ktoś wyjedzie na kilka dni, no to jednak mieszkańcy o te zaświadczenia się starają. W naszej gminie mamy 4 lokale wyborcze. Wszystkie są przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami, także mamy zapewnioną komunikację dla takich osób, dowozy.
I te lokale wyborcze są w tych samych miejscach jak do tej pory, czy też coś się zmieniło?
Tak, tak, to są na salach wiejskich, w tych największych wsiach, czyli w Siedlisku, w Bielawach, w Borowcu i w Różanówce.
No to na zakończenie tej części rozmowy chcę pana zapytać o to, jak pan tę kampanię wyborczą ocenia z punktu widzenia szefa lokalnego samorządu, nie takiego dużego jak Warszawa, ale też przecież ważnego.
Ja mam takie doświadczenie ze swojej kampanii. Wiem, że bardzo ważny jest kontakt też bezpośredni z wyborcami, rozmowy i też widzę, że niektórzy kandydaci, wiadomo, to jest cała Polska, ale też się starają prowadzić bezpośrednie rozmowy. Ciężko mi jest to ocenić z takiej perspektywy mojej tutaj lokalnej, ale patrząc na cały kraj, na te wszystkie debaty, no to wydaje mi się, że jest głośno o tych wyborach i jednak kandydaci mają możliwość przedstawienia swoich opinii, pomysłów. Także no, wydaje mi się, że dobrze przebiega ta kampania, w miarę spokojnie, choć wiadomo, że zawsze przy tego typu wyborach, przy każdych wyborach to mniejsze lub większe konflikty, wyciąganie jakieś w cudzysłowie brudów, no ale to chyba tego się nie uniknie, to jest normalne, na całym świecie tak się dzieje i wybory, tak, tak.
Podejrzewam, że przy wyborach samorządowych, lokalnych właśnie, chociażby w naszym regionie, też takie rzeczy w jakiejś mniejszej lub większej skali będą się pojawiać.
Myślę, że taka jest natura ludzka, tak chyba było, jest i będzie, tego się nie zmieni, tak to wygląda.
No więc teraz przejdźmy do gminy Siedlisko. Tutaj chciałoby się powiedzieć, życie toczy się spokojnie i leniwie, ale to wcale nie jest do końca prawda. Zacznijmy od rzeczy ważnej, czyli mostu, bo o mostach ostatnio się dużo mówi, buduje się je. Czy most, który Siedlisko i Bytom Odrzański mógłby połączyć, jest projektem realnym?
Jeszcze chciałem zaznaczyć, że tak leniwie to u nas nie jest, bo ja po prostu nie wiem, gdzie ręce włożyć. Kandydując na wójta myślałem, o praca do 15, w ogóle cóż to ma być, praktycznie cały dzień wolny, a praktycznie jest to cała doba zajęta. Jeśli chodzi o most, to z panem burmistrzem Jackiem Sauterem oczywiście walczymy o ten most. Tu można powiedzieć w cudzysłowie, że powódź też nam pomogła w tym sensie, żeby pokazać zasadność tego mostu. Pierwotnie miała to być kładka pieszo-rowerowa, teraz już zagraliśmy wa-bank, ma to być most samochodowy do 3,5 tony, bo po prostu podczas powodzi nasza gmina i gminy ościenne były całkowicie odcięte od Nowej Soli, gdzie znajduje się sztab kryzysowy.
Tak, no bo ta droga, dodajmy, która Nową Sól i Siedlisko łączy, ona jest notorycznie zalewana.
Tak, czyli ten most Nowej Soli, ja to nieraz powtarzam, nawet gdyby był ze złota, on dla nas będzie całkowicie niefunkcjonalny, bo droga do tego mostu jest zawsze zalana, jest to taki specjalny zabieg techniczny, on jest obniżona po to, żeby woda właśnie przez nią się przelewała, ale jest przez to niedostępna i tak zawsze jest też zniszczona, czyli nawet po powodzi jeszcze przez dłuższy okres nie można z niej korzystać. Ja wierzę w powstanie tego mostu, jestem z natury człowiekiem, jestem optymistą. Czuję tutaj wsparcie też władz wyższych, w szczególności pana wojewody Marka Cebuli, który uczestnicząc w akcji przeciwpowodziowej byliśmy na łączach i jakby widział z bliska, jak ten most jest potrzebny. Teraz musieliśmy chociażby po worki czy po narzędzia jechać tam i z powrotem do Nowej Soli 150 kilometrów, a gdyby był most, byśmy mieli 20 kilometrów.
Właśnie pan wojewoda uczestniczył, pomagał mi w takiej akcji, gdy wały nam puszczały, trzeba było szybko zareagować, organizowaliśmy transport z Nowej Soli i nagle właśnie to było widać naocznie, gdzie był czas, odgrywał dużą rolę, to kilkanaście razy dłużej wszystko trwało, niż gdyby był most.
Most jest oczywiście w każdym miejscu, w którym się o nim mówi, strategiczną inwestycją. Są też inwestycje może mniej strategiczne, ale ważne społecznie. Tu widzę spory jakby nakład chęci dobrych i pewnie jakichś pieniędzy w Bielawach.
W Bielawach tak, teraz sala wiejska została wyremontowana. Staramy się bardzo, bo wiem, że mieszkańcom zależy o wieżę telekomunikacyjną. Też jesteśmy bliscy postawienia takiej wieży. Firmy są zdziwione, bo zazwyczaj jest jakiś opór społeczny przy wieżach, a u nas jest odwrotnie.
Odwrotnie się dzieje, tak.
Mieszkańcy od wielu lat starają się o taką wieżę. Wszystko jest na dobrej drodze. Generalnie chciałbym, żeby każda część gminy była równomiernie zagospodarowana, żeby nie było to tylko Siedlisko. Także nawet myślimy o teraz właśnie turniej piłkarski o Puchar Wójta w tę sobotę będzie rozgrywany.
No właśnie, to turniej szczególny, bo tam zbierane będzie jakby dochód będzie przeznaczony na reaktywację jednostki OSP, to jak rozumiem była, już nie ma.
Tak. Tak, była jednostka, znaczy ona była, ale w zawieszeniu. Przez wiele lat nic się nie działo, była zawieszona. My teraz robimy wszystko, jest bardzo duża szansa. Tutaj wystarałem się o kredyt ze środków wojewódzkich, z Funduszu Ochrony Środowiska, o budowę remizy. Także będziemy robić wszystko, żeby w tym roku powstała też remiza w Bielawach. Ja wiem, że najważniejsi są ludzie i od tego zaczęliśmy, także jestem...
No, ludzie są najważniejsi i ważne, żeby tych ludzi zatrzymać. Oni uciekają niestety, mamy depopulację niestety całego kraju zresztą.
Tak.
Jak zatrzymujecie ludzi w gminie Siedlisko? Inwestycjami też pewnie.
Inwestycjami naprawdę Siedlisko się bardzo zmieni, bo tutaj mamy bardzo duże inwestycje infrastrukturalne. W przyszłym tygodniu rusza budowa nowej drogi. To będzie droga łącząca dwie wsie, Siedlisko ze Zwierzyńcem. Tam kawałek nam zostanie przez las, ale też już z nadleśnictwem jesteśmy umówieni, że ten odcinek, jak dobrze pójdzie, w przyszłym roku lub w kolejnym będzie wykonany. Także infrastruktura. Powstanie 8 nowych dróg w tym roku. Też jeśli ścieżki rowerowe też.
Ścieżki rowerowe pewnie też.
Teraz powiat nowosolski w tym roku, jak dobrze pójdzie, to powstanie piękna ścieżka rowerowa przez lasy Natury 2000 z Nowej Soli do Siedliska. Wczoraj też Robiłem taki rekonesans tutaj z kierownikiem Zarządu Dróg Powiatowych z kolei. Mówiłem, że starostwo też chce nas wspierać, bo jakby pokazuje ten potencjał Siedliska, piękna przyroda, historia, mógłbym o tym bardzo długo opowiadać, o budowę kolejnych ścieżek, przedłużenia tej istniejącej. Ta ma powstać w tym roku, a już myślimy, co dalej możemy zrobić.
A o młodych osobach pomyślał pan, żłobki, przedszkola?
Tak, tak. W tym roku, znaczy w tym miesiącu będziemy wiedzieć, bo wystartowaliśmy do konkursu na budowę nowego przedszkola, które ma powstać w Siedlisku. Jesteśmy dobrej myśli, piękny projekt. Obiekt jest zaplanowany przy zespole szkół w Siedlisku. Też tak tą lokalizację wybraliśmy z tego względu, żeby rodzice właśnie jednym kursem mogli zawieźć dzieci i do przedszkola, i do szkoły.
Ważne, że ma pan wsparcie w działających tam organizacjach pozarządowych, fundacjach, które też widzą potencjał w gminie.
Tak, to jest dla mnie bardzo ważne. Sam wywodzę się z takiego środowiska, byłem wieloletnim prezesem fundacji. Mamy na terenie gminy Fundację Lipowy Wianek, Stowarzyszenie Lipowy Wianek i Fundację Karolat. Teraz odbyło się u nas w gminie, też było reaktywowane po wielu latach Wielkie Święto Bzów na zamku w Siedlisku. Zamek jest w rękach prywatnych, ale jednak my bardzo współpracujemy. Teraz Fundacja Lipowy Wianek zebrała na defibrylator AED środki. Jest organizatorem tego turnieju. No chcemy też, żeby nasza gmina zmieniła wizerunek na taką pozytywną, żeby pokazać nasze wszystkie atuty, a robimy to wszystko po to, żeby mieszkańcy okolicznych gmin i powiatu zobaczyli, jak u nas jest pięknie, bo tak naprawdę zależy nam po to, żeby dużo osób chciało się u nas osiedlać. I
Niestety nie wszystkim na tym, mam wrażenie, zależy, bo na stronie internetowej u państwa wyczytałem, że niestety akty wandalizmu od czasu do czasu się pojawiają. To chyba nieuniknione, no ale jednak jakby nie wszyscy rozumieją potrzebę dbania o dobro wspólne.
tak, no akty wandalizmu pojawiają się, nie ma tego tak dużo, no ale sporadycznie się pojawiają. Robimy wszystko, żeby tego było jak najmniej. Dbamy właśnie o estetykę gminy. Też będziemy starali się o założenie monitoringu w takich newralgicznych miejscach. No i też chociażby cmentarz jest dobrym przykładem, gdzie teraz też się dużo dzieje. Nowe krany, zasieki, bo to też, tak jak tutaj rozmawialiśmy jeszcze przed, że jakieś były stare takie toalety na cmentarzu, gdzieś tam rozpadające się, także to wszystko wymieniamy, no i wierzymy, że mieszkańcy to docenią.
Zapraszamy wobec tego do Siedliska. Zapraszał wójt gminy Siedlisko, pan Daniel Kołtun, który był naszym gościem.
Zapraszam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.